Magdalena Floryszczyk, witam i zapraszam na kolejne wydanie Info Magnes. W dzisiejszym programie nominacje do kryształowych magnesów, inwestycje drogowe w Stoczku Łukowskim, piętnastolecie Stowarzyszenia Przedsiębiorców, Festiwal Muzyki Harcerskiej, Patriotycznej i Turystycznej, remont przedszkola w Stoczku Łukowskim, Śniadanie daje moc, drugi turniej towarzyski w tenisa stołowego. Trwa etap zgłaszania kryształowych nominacji. W czwartej już edycji plebiscytu organizatorzy postanowili zrezygnować z antynagród, czyli popularnych drewnianych magnesów.
Plebiscyt magnesów elektryzuje widzów od dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy to redakcja telewizji Magnes postanowiła wyróżnić osoby, wydarzenia i instytucje, które cechują się aktywnością społeczną. Po drugiej stronie były drewniane magnesy, wskazujące słabe punkty społeczności lokalnej, które nie spełniają społecznych oczekiwań. Przez trzy edycje widzowie mogli głosować na kryształowe i drewniane magnesy. W czwartym plebiscycie redakcja postanowiła zrezygnować z nominacji do drewnianych magnesów. O przyczynie tej decyzji opowiada Sebastian Ignaciuk, dyrektor programowy.
Celem drewnianych magnesów było humorystyczne i krytyczne podejście do otaczającej nas rzeczywistości oraz wskazanie jej słabych punktów, które nie spełniają społecznych oczekiwań. Redakcja całkowicie oddała w ręce widzów składanie nominacji e, oraz głosowanie. Niestety w ostatniej edycji plebiscyt stał się narzędziem do agresywnej walki niektórych grup społecznych. Mam tutaj na myśli grupy polityczne, stowarzyszeniowe oraz sportowe. Przybrało to bardzo niekulturalną formę, pojawiło się dużo agresji, wulgaryzmów i redakcja postanowiła ukrócić ten proceder. Osobiście żałuję, że wiele osób nie dorosło do odpowiedniego poziomu. Wierzę osobiście, że to się zmieni w przyszłości i nie mówimy, że w piątej edycji, czyli za rok, wrócą drewniane magnesy.
Serdecznie zachęcamy do składania kryształowych nominacji w kategoriach osobowość, instytucja, wydarzenie, rozrywka i sport. Jeżeli według Państwa ktoś zasłużył na wyróżnienie, zapraszamy do zgłaszania nominacji z krótkim uzasadnieniem. Nominacje składamy do piętnastego grudnia. Wkrótce opublikujemy pierwsze Wasze nominacje.
Rzutem na taśmę Urząd Miasta dostał dotację na remont ulicy Polnej. Jeżeli aura dopisze, mieszkańcy Stoczka pojadą nowiutkim asfaltem jeszcze w tym roku.
Ulica Polna zostanie polna tylko z nazwy. Znikną dziury, wyboje, woda, a w suche dni kurz wdzierający się do mieszkań. Jednak jeszcze do niedawna modernizacja wcale nie była taka pewna.
Postawiony został krzyżyk. Ale oszczędności, jakie pokazały się w środkach Urzędu Wojewódzkiego z tak zwanego, z takiego programu Poprawa bezpieczeństwa na drogach powiatowych, infrastruktury gminnej i powiatowej, Pozwoliły na to, że jeszcze w tym roku będziemy chcieli wykonać to zadanie w całości.
Miasto już wyłoniło wykonawcę robót. Firma Osiecka za ponad osiemset tysięcy złotych wybuduje nową ulicę prawie od podstaw. Burmistrz Ireneusz Szczepanik mówi, że miasto ryzykuje, zabierając się za remont Polnej w końcu roku. Włodarz i Rada Miasta są jednak zdeterminowani.
Odbyła się specjalna sesja, nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej, która, gdzie z piętnastu radnych trzynaście, trzynaścioro było obecnych. I wszyscy zagłosowali za tym, żeby podjąć to ryzyko, żeby przystąpić do wykonania tego zadania, żeby sięgnąć po te pieniądze z Urzędu Wojewódzkiego, od wojewody lubelskiego. To jest kwota ponad czterysta tysięcy złotych.
Bez dofinansowania remont nie byłby możliwy. W Stoczku wychodzą z założenia, że jak dają, trzeba brać. I trudno się dziwić. W skromnym miejskim budżecie liczy się każda złotówka. Burmistrz ma nadzieję, że do końca roku mieszkańcy będą już mogli korzystać z nowiutkiej szosy. Już teraz mogą jeździć po innych, wyremontowanych w tym roku ulicach. Nowy dywanik przykrył między innymi ulicę Wilczą. Remont około siedmiusetmetrowego odcinka kosztował sześćdziesiąt tysięcy złotych. Część środków pochodziła z dotacji.
Była tu wykonana wcześniej podbudowa betonowa, ale no, wiadomo jest, że nie stać na, na to, żeby nas na to, żeby, żeby budować wszystko od początku, że tak powiem, do końca. Więc że trochę czekała, kilka lat czekała ta podbudowa. Dzisiaj w tym roku żeśmy ją wykonali i mamy kawałek, ulica Wilcza jest już jakby zakończona. Widzicie Państwo ruch jednokierunkowy, wyznaczone pasy ruchu, także cieszymy się, że powstała.
Stowarzyszenie Przedsiębiorców Ziemi Łukowskiej prężnie działa już piętnaście lat. Okrągły jubileusz był doskonałą okazją do wymiany doświadczeń.
Początki sięgają dwa tysiące pierwszego roku. Dokładnie siedemnastego września odbyło się spotkanie założycielskie. Kilkunastu przedsiębiorców postanowiło zawiązać formalną strukturę. Obecnie Stowarzyszenie Przedsiębiorców liczy blisko stu członków. Urszula Bancerz podkreśla, że są to powody do dumy i radości.
Cieszymy się, że przez te piętnaście lat udaje nam się funkcjonować i nie tylko będąc zarejestrowanym w K R S-ie, ale faktycznie działać.
Stowarzyszenie jest współorganizatorem Forum Gospodarczego dla regionu. szesnasta edycja tych niezwykle atrakcyjnych spotkań odbędzie się już osiemnastego listopada o godzinie trzynastej w Łukowie. Tematem przewodnim będą zmiany pokoleniowe w biznesie. Telewizja Magnes jest patronem medialnym tego wydarzenia.
Sala gimnastyczna wraz z korytarzami szkoły w Czernicu wypełnia się harcerzami. A to za sprawą już drugiego festiwalu piosenki harcerskiej, turystycznej i patriotycznej.
W niedzielę siódmego listopada w szkole w Czernicu Związek Harcerstwa Polskiego w Rykach oraz wójt gminy Kłoczew miał okazję zaprosić na festiwal piosenki harcerskiej, patriotycznej i turystycznej. Pomysł został bardzo dobrze odebrany.
Według mnie to jest bardzo dobry pomysł, żeby rozpowszechniać harcerstwo dookoła, bo im więcej osób będzie chciało być harcerzami, tym według mnie jest większa możliwość zmiany i poprawy tej wiedzy, co się dzieje w Polsce, patriotyzmu. Ponadto dzięki temu dużo można się nauczyć, bo każda piosenka ma przesłanie, które ma, ma za zadanie nas uczyć.
pięćdziesiąta trzecia drużyna starszoharcerska Młode Wilki to najstarsza grupa z hufca Ryki. Są to młodzi ludzie, którzy poprzez takie festiwale chcą pokazać, że razem można coś zdziałać.
Chcemy się pokazać od jak najlepszej strony, chcemy się pokazać ludziom, nie siedzieć w ukryciu, robić coś, krzyczeć, jesteśmy tu i teraz, chodźcie z nami, robić to, na spontanie.
Taka impreza odbyła się już po raz drugi. Miała ona na celu przede wszystkim propagowanie postaw patriotycznych wśród młodzieży oraz integrację harcerzy i zuchów. Dla dzieci występ na takim festiwalu oznaczał coś więcej.
Myślę, że bardzo dużo znaczy, ponieważ e, wtedy możemy razem to wszystko zrobić. Jak się przygotowujemy, to też właśnie się poznajemy nawzajem.
Mimo iż był to festiwal muzyczny, to jego przebieg był nietypowy.
Na początku odczytam rozkaz, ponieważ każda impreza harcerska rozpoczyna się odczytaniem rozkazu. I będzie to rozkaz, który poza powołaniem komendy festiwalu będzie właśnie zawierał informacje dotyczące otwarcia i zamknięcia prób oraz drużynom oraz otwarcia prób przyszłym instruktorom hufca. Później będzie wystąpienie pani dyrektor gospodarza naszego, a potem będziemy śpiewać.
Dla uczestników przewidziane były nagrody takie jak gry zespołowe, puchary oraz kubki z logo hufca i herbem gminy Kłoczew. Wygranym gratulujemy.
Jeszcze od niedawna panie kucharki uwijały się jak w ukropie, żeby tylko utrzymać na kuchni węglowej odpowiednią temperaturę. Nosiły opał i podkładały pod palenisko. Dziś gotowanie dla przedszkolaków to czysta przyjemność.
Nowoczesny system ogrzewania gazowego oraz kompleksowy remont kuchni. Do przedszkola w Stoczku Łukowskim, do którego uczęszcza ponad setka maluchów, wkroczył w dwudziesty pierwszy wiek. Jest ciepło i czysto. Nie zmieniło się tylko jedno. Zupa wciąż smakuje przedszkolakom wyśmienicie.
Co dzisiaj na obiad dzieciaczki?
Zupa brokułowa i pierogi z serem i bitą śmietaną.
Stary piec węglowy odszedł do lamusa. Kurz i brud już nie doskwierają personelowi pracującemu w placówce. Trzeba było to zmienić. Rada Miasta wyłożyła pieniądze, a burmistrz zaczął działać.
Wykonany został cały remont dosyć, o dosyć pokaźnym zakresie. Został wykonany w, w miesiącach letnich.
W miesiącach wakacji, co no, nie zakłóciło pracy przedszkola.
Za czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych miasto doprowadziło do przedszkola gaz. Stary system grzewczy został rozebrany. W jego miejsce powstał nowy z piecem gazetowym oraz zasilaniem. Wymieniono również stare grzejniki. To nie wszystko.
W tym remoncie również wykonaliśmy modernizację kuchni, także starą kuchnię węglową, która jeszcze funkcjonowała, została zamieniona na kuchnie gazowe, patelnie gazowe i to już funkcjonuje. To już funkcjonuje od pierwszego września tego roku.
Wszędzie jest już czysto, nie dymi się z komina, nie mamy problemów z utrzymaniem jednolitej, jednakowej temperatury. Jest cały czas stała, dobra dla dzieci temperatura. No i myślę, że dużo lżejsza praca w kuchni, która naprawdę chwilami była bardzo ciężka. Chciałabym podziękować Radzie Miasta, panu burmistrzowi za to, że wszyscy przychylnie patrzyli na to, że ten remont przedszkola był po prostu konieczny, bardzo potrzebny i że udało się wygospodarować tak dużą kwotę, która pozwoliła na tak duży remont w przedszkolu, który był naprawdę wyczekiwany od wielu, wielu lat.
Stan budynku, który powstał jeszcze w latach sześćdziesiątych ubiegłego stulecia, wciąż pozostawia wiele do życzenia. Placówkę, jak zapowiada burmistrz, czekają kolejne modernizacje. Wszystko zależy oczywiście od możliwości miejskiego budżetu.
Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Daje nam energię do nauki i pracy. ósmego listopada w Zespole Oświatowym w Starych Kobiałkach odbyły się zajęcia w ramach programu Śniadanie daje moc.
Program Śniadanie daje moc to program skierowany dla dzieci klas zero trzy. Program edukacyjny, program, który daje im umiejętności i wiadomości związane z prawidłowym odżywianiem. Dlatego to jest bardzo ważne dla nas, abyśmy po prostu te wpajali wiadomości, umiejętności najmłodszym, a chodzi oczywiście o zdrowie i tutaj jakby dbałość o zdrowie jest tym głównym celem dzisiejszego spotkania.
Śniadanie jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia, tak naprawdę dlatego, że przez całą noc nic nie jemy. Nasz organizm traci energię, potrzebuje uzupełnienia tej energii. Kiedy zjemy śniadanie, dostarczamy sobie takiego paliwa tak naprawdę na pierwszą część dnia. Dla dzieci szczególnie ważne, no bo tak naprawdę one są najbardziej aktywne w tej pierwszej części dnia. Idą do szkoły, muszą wysilać swoje organizmy, muszą się uczyć, zapamiętywać, koncentrować. Często jeszcze mają jakieś zajęcia takie wychowania fizycznego, kiedy tej energii potrzebują więcej. Jedząc śniadanie, tej energii po prostu dostarczają.
Co roku się odbywa, ten program jest kontynuacją jakby co roku ósmego listopada Odbywa się taka edycja. My jesteśmy od, sam, od samego początku w tym programie, także szósty raz się spotykamy. W tamtym roku e, był też taki, w tym programie była taka akcja bicia rekordu, także też uczestniczyliśmy w tym biciu rekordu Guinnessa. Jesteśmy, uważamy, że jest to potrzebne dla naszych dzieci, dlatego kontynuujemy z roku na rok ten program.
U P K S Błękitni Leopoldów prężnie promują grę w tenisa stołowego. Tym razem mogliśmy podziwiać zmagania graczy podczas drugiego turnieju towarzyskiego pod patronatem burmistrza Ryk Jarosława Żaczka.
Wzięło w nim udział ponad pięćdziesięciu zawodników. Drugi turniej towarzyski rozgrywany był w pięciu kategoriach. Klasy jeden trzy chłopcy, cztery sześć chłopcy, cztery sześć dziewczęta oraz gimnazjum chłopcy i dziewczęta. Jak twierdzi prezes klubu Błękitni Leopoldów, taka forma spędzania wolnego czasu jest bardzo atrakcyjna.
Wśród najmłodszych jest to na pewno coś dobrego z tego względu, że można ich odciągnąć tak naprawdę od, od komputera, bo jak wiemy teraz większość dzieci dużo czasu spędza przed komputerem, a myślę, że taka forma y, y, rekreacji jest, jest bardzo dobra.
Gra w tenisa stołowego mogłaby wydawać się z pozoru prostą sprawą. Jednak w rzeczywistości nie jest to takie łatwe. Potrzeba dużo czasu, aby opanować wszystkie ruchy i dobrze poruszać rakietką.
Jest to sport na pewno bardzo szybki, wbrew pozorom. Trzeba być bardzo, bardzo zwrotnym, potrzeba, trzeba mieć bardzo dobrą technikę i przede wszystkim bardzo dużo trenować. Tak myślę, że trzy razy w tygodniu po dwie trzy godziny to jest minimum, żeby osiągnąć coś, coś znaczącego.
Środki na zorganizowanie turnieju przekazał burmistrz Ryk Jarosław Żaczek. Natomiast nagrody ufundował Urząd Gminy Ryki. Najlepsi otrzymali medale, dyplomy oraz nagrody rzeczowe. Pierwsze miejsca zajęli Filip Czerniec, Mikołaj Czerniec, Agata Lipska, Jakub Ochnik oraz Anna Lipska. Zwycięzcom gratulujemy.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień. Premierowe wydanie Infomagnes w piątek o godzinie szesnastej.